Ale moi drodzy widzowie, dzisiaj gramy w Fortnite, Operację Squid. Dawno mnie nie było. Oczywiście teraz pokażę swoje ogólnie statystyki, co tam zrobiłem, ile koronek zrobiłem ogólnie. No jedenaście, trochę więcej tego było. Na rankingowym mam oczywiście diament trzy, yy, niedługo pokażę yy, na następnym filmie. Na razie zagramy sobie w reaktywację. Dobra, lecimy reaktywacja. Dobra, patrzymy. Co?
Co się? Mówię.
Nieważne. No i patrzymy, widzowie. Tutaj jakieś łóżka. Fajne to lobby zrobili bardzo. Bardzo fajne to lobby, takie. No, takie Squid Game'owe bardzo. Dobrze, chyba to będzie najlepsza kolaboracja ogólnie. Już widzę po lobby. Cała mapa na Squid Game'owo. No dobra, no to na początku pójdziemy na czerwone zielenie. Bo tam może być fajnie. Czerwone zielenie, to może tam będzie ta minigierka z, la z tą, z lalką, bo czerwone zielone. Może dlatego to się nazywa czerwone zielenie. Już może z innego powodu, o, ja nie wiem, ja tylko zgaduję. O, jakieś tutaj korytarze. No, popatrzmy se. O, fontanna klepu.
Jezu, chłopie, no co ty robisz?
Idziemy.
Jak się z tym tam, no ty przestań go.
Dobrze. Tutaj jest ta lalka. Fajnie to zrobili, kurde. Ej, to ja, to, to ja tam się mogę przyczaić, kurde. Lecimy. Lecimy, przyczajamy się tutaj na czerwone-zielone. Jaki tu, kurde, jest safe mocny, dobra, nie. Kurde. Oczywiście zabieramy wszystko. Żeby, żeby nie było. Jeszcze złota sobie trochę otworzymy w sejfie.
Chyba obrodzicie basen.
Całkiem dużo, sto trzydzieści dziewięć. No na pewno sobie te, to wezmę. I jak to? O, to jest mój ulubiony celownik. Red Eye. No jak ja lubię Red Eye. Jest takie... Kurde, no. To będzie tak. Weźmiemy jeszcze to.
Co? Moje tościki!
Co, ktoś tu idzie? Nikt nie idzie, kurde. Kurde, dużo ludzi tutaj jest.
Biorę, biorę do
No nie! Kurde! Moje wszystkie bronie! Ten gościu mnie, kurde, zaorał. Zabrał mi moje wszystkie bronie. Dobra, to wnoszę w sumie.
Tam, ale
Ja pierdzielę, ja pierdzielę. Jest tutaj strasznie dużo. Eee, żywotne żywopłoty. Jest ich tutaj strasznie, naprawdę strasznie dużo. Eee, a co, a co to kurde jest? Co tajemne przejście. Jest takie... Dobra. Let's go. Se wezmę tę jego bronię. Kurde no! To jeszcze raz tutaj przyjdę w sumie na fałszywej rozdroże. Gdzie ja wchodziłem? Tu? Tutaj wchodziłem? Czekaj, nie. Tam, gdzie jest ta kasa. O, i tutaj było te drzwi dziwne. Zamknij je.
O, kotwiczka, pompa dobra, rękodzieło. Jeszcze tego. Slot maszynowy z dopałką. Powiem szczerze, że bardzo dobry lód. Lecimy jeszcze potem tego. Jeszcze po zrzut tylko możemy lecieć. No nie! No dobra, i tak dobre miejsce zająłem. Kurde, na reaktywacji ciężko jest. To zobaczyska łapy, ściskam papa.